Wtedy, kiedy był Jezus Chrystus z Nazaretu w swojej roli, którą odegrał, potem, gdy wybył przez ogród, już po jego utrapieniu wielkim, umartwieniu, prawie że uśmierceniu, kiedy wyszedł przez ogród, prawdopodobnie, raczej na pewno, ale jak do końca, no w moich założeniach to tak było, nie tylko moich, że wyszedł i tak jak rozpoznał, co się dzieje, co może stanowić im to zdrowie i to ozdrowieńczość, czyli konopie, rozpoznał. W Indiach używali, używają, tam gdzie był, gdzie dotarł, tam gdzie w kulturze, w której był dzieckiem, też używali i uznać mógł, że będą używać te konopie, to wtedy będzie dobrze. Ja modliłem się, sadząc wiele drzewek w okresie kwarantan, jeździłem rowerem, robiłem rozpoznania kolejne, takie, które mogą się przydać dla świata, potomnych Adama i Ewy. Sadziłem drzewka i się nauczyłem takiej modlitwy. Nie tylko, bo w Irlandii już wtedy też sadziłem. Posadziłem po wielkim rozpoznaniu, dla mnie wtedy tam ważnym. Posadziłem nasionko jedno, jedno nasionko ziela konopi przy plaży na wydmach. Posadziłem i zamodliłem się do, na swój sposób do Adama <clears throat> i Ewy z Księgi Rodzaju, dziękując im w ten sposób, o, oddając im hołd. Nie tyle oddając, okazując im hołd. Później w Polsce, po powrocie, zacząłem sadzić też rekreacyjnie, jeżdżąc na rowerze przy okazji, zjadając gruszki i z tych pestek gruszki czy jabłek też sadziłem drzewka yy, gdzieś przydrożnie, przy drogach, zamadlając się, żeby ziemia przyjęła te nasionka, bo to też zależy od, od zwierzątek, czy zwierzątka uszanują daną roślinę, czy nie zjedzą jej, czy nie przyjdzie tam jakiś dzik czy sarenka, żeby sobie to podjeść, czy jakiś robaczek, czy tego nasionka tam gdzieś nie podedje, czy jakoś tak.
To namodliłem się o ochronę, żeby było uznane, przyjęte do Adama i do Ewy i taki wniosek, rezult z tego, który przekazać mogę innym, że tak samo mógł poczuć wtedy w Chrystus Nazaretu, że najlepiej takie znaczenie nasionka, chapter nasienie, że na końcu wyszedł przez ogród, pokazał się jako ogrodnik, że takie znaczenie, że my ludzie powinniśmy mieć i pełnić ta rola w ewolucjonizmie, w tożsamości ewolucyjnej, stanowić bycie ogrodnikami. I że rozpozna, że to ta konopia jest tym lekiem, po którym ludzie więcej móc namnożyć dobra, mniej chcieć pożerać, a więcej delektować się mniejszą ilością, ale i rodzajnością móc czerpać w tych czasach szczególnie wyjątkowo pełniej. I że miłość jest pełniejsza i jest to lekiem na wiele chorób, jak i pomysłowość jest pełniejsza, lepszejsza. Bliższość jest się w tym królestwie harmonijności się jest, kiedy się zażyje konopie. I takie znaczenie do nasionka mógł pomyśleć, że najlepiej w sumie summarum, to pewnie rozumiał, ale tak ludziom, żeby się zrozumiało, że przyjąć najlepiej yy, zaradę od Adama i od Ewy aż sięgając, jak na świecie byłoby najlepiej, żeby było najlepiej. I jest to ludziom możliwe, kiedy stosują konopie i sugerują się zwierzątek porad, ale też umiejąc rozpoznać, czy to nie jest jakiś tam diabeł czy diabelna, które se zazgrywają mowy zwierząt, czy to jest faktycznie mowa ta anielna, ta danego zwierzęcia, czy też y, umieć to rozpatrzeć, też biorąc pod uwagę w tych czasach, czasach szczególnie naukowe odkrycia o tym, jak można stanowić harmonijne królestwo harmonijności jak najpełniej.